Czy żurek z musztardą smakuje dobrze? I czy w ogóle nadaje się na święta? Za chwilę się o tym przekonam, ale od początku.
Petarda.
Marchewkę i pietruszkę obieram i wrzucam do gara z wodą. To samo robię z porem, selerem, wędzonymi kośćmi. Wsypuję jeszcze sól, liście laurowe oraz ziele angielskie. Opalam cebulę, wrzucam do gara wraz z skórą z boczku i nastawiam wywar. A w międzyczasie kroję w kochę boczek, plasterki kiełbasę wędzoną, następnie po grubości tnę białą grubą oraz białą cienką. Zaraz potem kroję w kostkę szynkę oraz cebulę. Gdy wywar mi się ugotuje, usuwam warzywa z niego i wrzucam białą z szynką. Dorzucam suszone grzyby, a w międzyczasie smażę boczek z kiełbasą i cebulą na patelni. Wciskam świeży czosnek, dodaję jeszcze obfitą ilość musztardy oraz chrzanu. Po usmażeniu boczku z resztą składników dorzucam wszystko do zupy. A teraz creme de la creme, czyli zakwas żytni, który mieszam i wlewam do gara. Następnie całość doprawiam pieprzem, majerankiem oraz solą. Gotuję jeszcze przez jakiś czas. Teraz pozostaje mi ugotować jaja i zjeść. Pyszny, wyjątkowy żur świąteczny gotowy. Smacznego!
Pycha.